W dniu 23 czerwca odbyła się pierwsza Beska Sobótka nad Wisłokiem. Zapraszamy do krótkiej relacji z tego wydarzenia.
Siostry wiedźmy, baby strzygi, dzieci nocy, leśne biesy do mnie! Do mnie przybywajcie! Noc Kupały mamy dziś! Noc Kupały, diabli prąd! Poczynajcie!
Tu szumie górka stare, kupałowe będą czary, chodźcie wiedźmy, chodźcie strzeli na harce modeli. Nie zaroił się już cały noc Kupały, noc Kupały. Na polanie przy strumieniu, na omszałym tym kamieniu, na rozstajach w zagajniku, jest na słoneczniku. Zaroił się już cały noc Kupały, noc Kupały.
Skakanie przez ogniska świętojańskie miało oczyszczać, również z grzechów, chronić przed złymi mocami i chorobami. Młodzi zakochani, przepasawszy się wcześniej bylicą, skakali parami przez ogień, trzymając się mocno za ręce. Udany skok wróżył małżeństwo i szczęśliwe życie.
W dzień Kupały wiele roślin nabierało czarodziejskiej mocy. Była to przede wszystkim bylica, ale również paproć, dziurawiec, tymianek, rumianek, czarny bez, geranium, leszczyna, koper włoski, piołun, mięta, biedrzeniec.
Krwawnik pospolity, ruta czy piołun chroniący przed niebezpieczeństwem. Zioła te wrzucano do ognia. Noszono wszyte w ubrania, przypięte do pasa, wieszano na drzwiach domów oraz stajen i rozrzucano na rozstajach dróg, aby odgoniły złe moce, uroki i zło. Dym ziół unosił się po polach, lasach i wsiach, chroniąc je przed gradem i klęskami żywiołowymi.
O północy wszyscy się zbierali i wybierali na poszukiwanie paproci, która w tę noc miała zakwitnąć. Kwitnąca paproć miała promieniować blaskiem, który wskazywał miejsce w ziemi, w której zakopany był skarb. Kto go znalazł, do końca życia był szczęśliwy i bogaty.
Natomiast wianki jako symbol panieństwa i dziewictwa według tradycji puszczały panny na wydaniu. Wianki składały się z kwiatów i ziół mających magiczne właściwości oraz ze świecy. Jeśli wianek popłynął z nurtem, a świeca się paliła, zbliżył się do innego wianka lub wyłowił go bliski sercu dziewczyny kawaler, wówczas wróżyło to szczęście. Jeśli wirował, świeczka zgasła lub co najgorsze zatonął, wówczas panna nie miała co liczyć na męża.
Woda w święcie Kupały miała wielkie znaczenie, zaś zanurzenie się w niej gwarantowało urodę, powodzenie i zdrowie.
Wierzono, że w tę magiczną noc budziły się do życia, uaktywniały wszelkie stwory. Wiedźmy, strzygi, topielice, wilkołaki, których zadaniem było sprowadzenie człowieka na złą drogę, wciągnięcie w diabli pląs, który doprowadzał ich do zguby. Wiele praktykowanych rytuałów pozwoliło skutecznie z niej walczyć i zapewnić dobrobyt na cały rok.
A mi w północ ciemna naszła, noce moja, kobiel moja.
Co to? Co to? Czy one oszalały? Te wartłogłowy, czy co? Już ogień nie chcą. Poczekajcie! Taż poczekajcie, nas posłuchajcie.
My starsi, my lepiej wiemy, jak się obrządek Świętej Nocy obchodzi.
My stare, my wcześniej urodzone, wszystko wiemy i po Bożemu wszystko robimy.
Przez rok cały strzegłeś domostwa naszego. Niś swoje kadzidło do Boga samego. Święcony, święcony w kościele w oktawy. Spleciony, spleciony wszystkich wolnej trawy.
Idę do was w jednym czasie, wszyscy mnie tu wkoło znają i do knajpy zapraszają. Tam do tańca se przygrywam, rozmaite pioski śpiewam.
Witaj, witaj graczu, to przynosi śmiechu, płaczu. Już cię z dawna wyglądamy, a prosimy, wspominamy.
Spodziewali na Sobótki, że zagrają twoje dudki. Nad rzeką się zgromadzili, duży ogień rozpalili. Już dziewczęta skakać miały, cóż gdy skrzypki nie zagrały.
Witamy Cię chlebem i solą, przyjmujemy z dobrą wolą. Zagraj nam coś, zagrasz nam? No zagraj, bardzo Cię prosimy.
Oj, mam ja parę białych łabędzi, popłyną one po wodzie. Łabędzie płyną, wianuszki toną, bystra je woda garnie. Moje wianuszki z drobnej wódeczki, mam ja was stracić marnie. Moje wianuszki z drobnej wódeczki, mam ja was stracić marnie.
Lękają się potworów, co paproci strzegą w mroku. Ani czarów, ani smoków, ani leśnych czupiradeł, które straszą wśród mokradeł.
Byśmy zawsze pamiętali i nie przegapili znaku, że jesteśmy tak dobrani, jak dwa ziarnka w korcu maku. Byśmy zawsze pamiętali i nie przegapili znaku, że jesteśmy tak dobrani, jak dwa ziarnka w korcu maku. Noce moja, kopie moja, sobie ogień nałożyli. Noce moja, kopie moja, a niech północ ciemna naszła. Noce moja, kopie moja.
I tak, szanowni państwo, kończy się nasza Sobótka Świętojańska.